Dzień dobry. Dziś wymiana szybkozłącza w przewodzie spiralnym. Uszkodzone szybkozłącze to jeszcze nie powód do wymiany całego węża pneumatycznego. Odkręcamy starą, uszkodzoną szybkozłączkę. Chwilę to potrwa, bo się nie chce poddać. Usuwamy stare elementy. Bierzemy nowe szybkozłącze, dedykowane do przewodu kalibrowanego na zewnątrz dziesięć na sześć na sześć i pół. Montujemy dwa elementy. Warto to wcześniej podgrzać, będzie dużo łatwiej niż teraz. Po nasunięciu skręcamy dwa elementy, dokręcamy kluczem. Szybkozłącze gotowe. Przewód naprawiony. Wszystkie elementy dostępne na naszym sklepie internetowym w w w kropka sklep myślnik pneumatyczny kropka p l.